Witam szanowny grono graczy, jak widzicie, Zarya jest już dostępna na P S T, jak również nowa mapa Warhead Junction, na niej sobie dzisiaj jeszcze zagramy. Na szybko chcę wam przedstawić więcej jej umiejętności, myślę, że na mapce na pewno trafimy na jakąś, nawet może na dwie.
How about a trial? My particle quite
E, więc ma granaty pulsacyjne, znaczy particle grenade to się dokładnie nazywa, zadaje obrażenia takie dość średnie, stonowane, połowa obrażeń dla struktur, ale możemy tym miotać jak szatan naprawdę. Personalna bariera i bariera na alaja, na jakiegoś sprzymierzeńca, którego rzucamy. I to jest bardzo ważne, są bardzo ważne dwie tarcze, ponieważ cecha działa w taki sposób, że za każdym razem jak otrzymamy jakąś tam pulę obrażeń, to dostajemy dodatkową energię, która nam zbuffuje, nasze obrażenia wzrastają.
Come, the battle awaits us.
Tak więc dość, dość fajna sprawa. I jeżeli nas trafiają właśnie w te bariery po dwu lub na sprzymierzeńcu pod E, no to w tym momencie dostajemy dodatkowy buff do obrażeń. Fajnie. Naprawdę fajnie. Pierwsza R K to jest Graviton Surge, to jest R K, która powoduje, że kastowana jest przez sekundę, czyli leci taki pocisk w miejsce i przez dwie i pół sekundy przyciąga do siebie wszystkich herosów.
How about a trial? My particle makes quite the impression.
Czyli są w pewnym sensie zamknięci w takiej klatce. A druga R K to jest, powoduje, że właściwie odpycha przez trzy i pół sekundy i zadając obrażenie i spowalniając ich na jedną sekundę o połowę. Mm, odpycha wszystkich bohaterów. Tak więc to jest taki pulsar, który, dzięki któremu możemy robić jakąś konkretną zaporę albo spowodować, że przyciągniemy wszystkich przeciwników do nas. Tak więc to jest dość fajna sprawa. Jeżeli chodzi o skórki Zarii, e, kolorki wyglądają właśnie w taki sposób. Więc całkiem, całkiem ciekawie. Może ja, ja się, ja się tutaj przesunę, zobaczycie to dokładniej.
Come, the battle awaits us.
Um, czerwony i biały. E, skórka mistrzowska. <laughs> Totalna, totalny odjazd, totalna masakra. O, to jest ciekawa sprawa, nie? I tutaj mamy jeszcze taką skórkę, ale powiem wam, że ta do kupienia za kasiorę, ostrą kasiorę, no to ciekawe, wygląda jak jakaś walkiria, szczerze mówiąc.
How about a trial? My particle makes quite the impression.
Fajnie mówi po rosyjsku, jak słyszycie. Ciekawe, jak to będzie w, po polsku mówione. Czy to z takim rosyjskim akcentem? Pewnie tak. Więc, moi drodzy, tak mniej więcej wygląda skórka za kasiorkę. A teraz wskoczmy do gry Warhead Junction, gdzie na pewno będą Zarie latać dookoła nas. I jesteśmy Warhead Junction, eksplozje nukle- nuklearne. Powiem wam, że bardzo fajnie się rzuca trzy nuki na bossa na przykład, których tutaj jest dwóch. E, tak więc słuchajcie, zacznijmy od tego, że Zarya jest po prawej stronie. E, my... Tak, w naszym teamie jest. Tak więc będziecie, będę za nią po prostu chodził i będziecie mogli obserwować mniej więcej, jak sobie radzi. Ona daje, tak jak wspomniałem, daje nam tarczę, co jest fajne, ja mam piu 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 wale.
No i będziemy musieli e, pobierać ładunki nuklearne. Pokażę wam dokładnie, jak jest, jak wygląda mapa, gdzie one są. No i już mogę wam powiedzieć, że przez sześć sekund ją się wyciąga. To jest długo. sześć sekund musicie stać przy tym ładunku, żeby go pozyskać. Możecie mieć tylko jeden ładunek nuklearny i na przykład, tak jak wspomniałem, trzy nuki na bossa, to mu zostaje jeden procent. Środek eksplozji zadaje około ośmiu tysięcy obrażeń. To jest serwer testowy, tak więc może wszystko się zmienić. Przynajmniej z tego, co tam pisali, to trzy nuki na bossa. Tak więc ja tego osobiście nie testowałem. Mam nadzieję, że tak jest, jak mówię. Eee, ale powiem wam, że bardzo fajnie schodzi, e, schodzą bramy, wszelkie bramy i wieżyczki, ponieważ tam na obrzeżach nuka to tak po cztery tysiące wpada, to praktycznie wszystko jest zdewastowane. Trzeba tylko tam podobijać lekko, ale jak, jeżeli wypuścimy nuka centralnie na bramę, to, to pada momentalnie. Tak więc tak to mniej więcej, moi drodzy, e, wygląda. Powiem wam, że mapa jest fajna. Sam boss ładuje się bardzo, bardzo fajnie. Dobrze wygląda. No i zobaczcie, jak duża jest ta mapa. Ma trzy, jak widzicie, e, trzy linie. To oczywiście się leją już nam idzie, ale ja wykorzystam tą sytuację, żeby wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Tu jest miejsce pierwszego bossa, jak widzicie. E, w okolicach trzeciej minuty się aktywują w ogóle pierwsze ładunki. E, tu jest, tutaj jest miejsce pojawienia się ładunku, tutaj, tutaj, one są losowe, w pełni losowe. W którymś tam momencie cztery do czterech ładunków potrafi się aktywować, tak więc całkiem, całkiem fajnie. I powiem wam, żeby przejść z tego miejsca na samego topa, to trzeba poświęcić naprawdę sporo czasu. Tak więc zdecydowanie są tutaj fajne postaci typu Falstad, D H K, to się szybko przekopie i ten ładunek te sześć sekund poświęci, żeby ładunek zgarnąć. Tak więc powiem wam, mega sprawa. Mm, dla takie postacie mieć, ale przyjdźmy. This map is big, yes, right. <laughs> Podejdźmy tutaj do Zari, zobaczycie, jak ona sobie radzi. Widzicie, rzuca tymi granatami, o których wspomniałem, pod kół i pali w taki sposób yy, yy, przeciwników. Yy, nie może palić i się przemieszczać, tak? Yy, musi, musi stać w miejscu, żeby atakować. To jest jej tarcza. Jeżeli oni atakują, to ten różowy pasek się ładuje i ona dostaje bonusowego dipsa. Więc jak ma tarczę, to lepiej nie atakować, prawda? Tak więc spróbujemy coś tutaj zrobić. Tam mamy pandę, tu mamy magów. Lepiej atakować maga. No więc już ci pomagam. Bum. Tutaj mamy Malfuriona, ja się skupię na Malfurionie. Widzicie, tarczę dysponowała. O, i są pierwsze ładunki. Tutaj będzie za dziesięć sekund. I tu będzie za dziesięć sekund. Postaram się tutaj tego łośka. O, muszę, muszę, muszę odejść. O, ładunek się. Dobra, dostałem heala.
O, ho, ho. Musiałem się ewakuować. Akurat tu jestem w takim miejscu fajnym. No, będzie to ciężko to wziąć. <laughs> Walka o to będzie długo trwała. Mam nadzieję, że tutaj... No może uda nam się górę wziąć. Czekajcie chwilę, zobaczymy. Tutaj ta pan, ta, ta, ta krówka walczy. Ja spróbuję to wziąć.
Swift and silent.
Ciśnij go tam, ciśnij go tam, ja to, za, to, ja to biorę. O, broń mnie, broń mnie! Mam ładunek nuklearny i widzicie po mojej e, lewej tutaj, nuk się załadował.
Is now ready.
W tym momencie rzucimy prosto na... Prosto na bramę. Oczywiście ta krówka będzie chciała mnie zniszczyć, ale ona ma stosunkowo mało życia, więc myślę, że... O, tak rzucimy, żeby po prostu zmiotło to z powierzchni ziemi. Blam! Jak widzicie. <laughs> Totalna destrukcja. Mega sprawa. Strasznie mi się to podoba. Tak więc mamy trzy dwadzieścia osiem. Jak widzicie, jeden boss się pojawił i drugi boss się pojawił. Tak więc e, to jest ciekawa sytuacja, że możemy zbierać nuki, rzucać, e, trzy nuki zebrać i postanowić na przykład bossa szybciej zrobić, albo dopomóc sobie jakąś eksplozją nuklearną, nie rzucać wszystkiego. Ciekawa taktyka tak naprawdę się tutaj wyłania. Jak naprawdę, yy, gdzie tak naprawdę będziemy używać tych nuków, prawda? Nie polecałbym używać ładunków nuklearnych w teamfightach. Totalna strata moim zdaniem, bo zanim ten ładunek wybuchnie, wyląduje, to minie kilka wiosen, jak widzieliście. Trochę to trwa. Więc lepiej, żeby nie tracić na takie rzeczy. Jak widzicie, kampy też są. One są bardzo podobne jak w, w Braxis Holdout, jak w tej poprzedniej mapie, która się pojawiła, jeżeli chodzi o design. Tak więc też mamy dwa hardy po tej, po tej stronie i dwa, yy, dwa easy d, d, siege campy, które możemy też szybko tutaj zrobić. Ja się tu ciągle biją. Mogę im tu pomóc, ale Czena, Czena, Czena sobie tutaj zrobimy. <laughs> O, krówka. Będę ich tutaj tak pałkował, jak widzicie. O, mam go.
Kill confirmed.
Mm.
Tego raczej też mam. Więc tak to wygląda. Może bossa byśmy zrobili? A, jest, jest jeden ładunek nuklearny.
Hunt continues.
A więc będzie fajnie, jak, jakbyśmy to spróbowali go zrobić.
Warhead collection complete. Preparing for next
On jest mocny z tego względu, że rzuca takie banelingi, które wybuchają was. Jak trafi was dwa, na przykład taką walę, to, to nie macie prawie życia. Musicie bardzo uważać na to. Zdecydowanie. Tak więc to co? Żebyśmy spróbowali, to <laughs> wiadomo, siódmy level, to to paliko, nie?
All done.
Tylko w trójkę? No dobra, damy radę, nie? Tylko tak jak mówię, on, on, on naprawdę robi yy, nam źle. Pyk, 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 pyk. O, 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 są banele. Uwaga, uwaga. One, jak widzicie, mają czas detonacji. A więc możemy je podejść do nich i uciec. I one wtedy eksplodują. Nasi koledzy tutaj za bardzo nie ogarniają jeszcze, ale... Ale spoko. Dobra, odpalę. Odpalę wszystko, co mam. I zrobimy tego bossa. Proszę was bardzo. Zrobiony. Tak więc pamiętajcie, jak benele podchodzą do was, to możecie odejść, a one się tam rozkopują i detonują w taki sposób, więc to działa, więc całkiem, całkiem fajnie. Manę dostanę od tego pana. Dobra, wezmę sobie manę. Mana jest przydatna. A ja będę ich tutaj połkował teraz. Zobaczymy, jak jest. Oczywiście, jak widzicie, on też rzuca takie rzeczy różne dziwne. Tu puszu, puszu, dlatego lubię Valę, naprawdę. Ona tutaj może by fajnie sobie stać, rzucać różne rzeczy, rozwalać wieżyczki. Dobra, ewakuujemy się. Dlatego już byliśmy tu, ale zniszczyliśmy wieżę dodatkowo, więc całkiem e, fajna sprawa. No i zobaczcie, jak długo w ogóle mi idzie, żeby przejść tam na mida chociażby. Ta mapa jest gigantyczna tak naprawdę. Będzie tutaj dość spory problem, jeżeli nie mamy postaci, które się szybko przemieszczają, ale myślę, że bez problemu możemy dać radę. No i wizja. Wizja okrywa dość duży teren, odkrywa, więc szykuje się tutaj kolejna potyczka mała, ale moglibyśmy zabić tego Chena, bo on tutaj chce nam coś tutaj porobić brzydkiego. No, nawet nie musiałem tu przyjeżdżać za bardzo.
Enemy hero terminated.
Dobra, biją się nasi. Musimy uważać.
Combat
Dobra. O, la, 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 la. La, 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 o, fuck. No, użył ereczki. Ale niestety nie ma tu nikogo, kto by mógł to wykorzystać. Patrzcie, ile nuków tu się aktywowało.
Pełno nuków, a mnie nie ma.
Update. Warheads have been deployed.
Smutek. Gdzie jest nasza Zarya?
End update.
A, właśnie wychodzi. Widzicie, ona ma tą skórkę z bundla. Naprawdę przesympatyczna kobieta. W końcu jakaś Ruska Mother of Russia przybyła.
Enemy nuke launched.
O, mamy kolejnego nuka, tym razem na naszą bramę. Widzicie, na sam środek wrzucili, tak więc tutaj troszkę coś tam nie działa. Ale całkiem sympatycznie to zrobione. Tak jak ten Chen. O, rzuciła swoją erę. Ale widzicie, ładunek nuklearny tutaj pozostał e, po naszym Nazeebo.
Warhead collection confirmed.
Warheads Collection. I, I teraz spróbuję zrobić tak. Podjechać tam dalej.
Your nuke is now ready.
Oni się tam biją, wiem o tym, ale spróbuję zrobić to w taki sposób, że rzucę jednego nuka, wrócę się, ja będę miał farta, to rzucę drugiego.
Nuclear launch detected. A fort has been lost.
Okej. Biorę, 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 biorę. Oni chyba nie zauważyli, że tu nuk jest. Oh shit. Oh fuck.
You have been
A, szkoda, zepsuła mi. Ale sześć sekund macie. Come on, E T C. A, nie, nie zakumał.
All warheads have been collected.
Albo to dwie, dwa E T C są. No, macie, mają dwa nuki. Nie, nie zdołali użyć. Się cały czas biją. Plan był dobry, musicie przyznać. Niestety realizacja nie wyszła. E, troszkę. W żaden sposób. Tutaj już prawie zniszczona jest całkowicie góra. Tak więc dajcie znać, co myślicie o tej mapie. Jest strasznie dużo. Ale powiem wam, że taka wizja zrzucania nuków co chwilę <laughs> jest mega sympatyczna. E, bardzo fajnie się będzie grać. No i dewastacja idzie całkiem topornie, jak widzicie. Jest dziesiąta minuta. Chociaż topornie już nasz fort nie tam rozwalony, ten fort też, ten, ten troszkę no, poharatany, możemy powiedzieć. Dobra, ja mam stamtąd rachunki do wyrównania. Ale jestem sam na boku.
Enemy defeated.
Enemy defeated, no okej. Dobra. Rozwaliłem to. Tutaj jest pani Wani. No to co? Puszujemy coś? Puszu, puszu? To jest taki Nazeebo do zabicia.
I depart.
I depart. Tutaj mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć sekund jeszcze. Elegancko idziemy po tego Nazeebo. mister Nazeebo, you're mine. O rany. Ale fajnie, fajnie mieć tarczę energetyczną na sobie. Valla z tarczą, tego jeszcze nie było.
Continue.
Ajajaj, zauważyłem. Stać w miejscu to też jest taki wielki błąd.
Dobra, elegancko. Uwaga, T C zlatuje. O rany.
Enemy
<laughs> Uwaga! Ciekawe, czy ich... Nie, nie, ich nie dotyka.
destroyed.
No cóż, szkoda. Nasz Nazeebo tam ostro działa. W sumie on próbuje tutaj puszować jak normalnie. Całkiem ciekawa koncepcja, powiem wam, mapy. A, weźmiemy sobie. Dobra, chyba nie, niech będzie na max stacka. Czemu by nie...
Assigning orders to deployment. Upgrading completed.
Uhuhu. Dobra, mamy kolejne. Spróbuję tam polecieć. Jak najszybciej. Mam sześć sekund, pięć sekund, może oni ich tutaj jeszcze potargają ostro. Bardzo podoba mi się, powiem wam, e, ta pani. Ja oczywiście nie chcę wydawać kasy, bo mam mało jej, ale myślę, że jak tylko wejdzie na serwery, to bez problemu bez problemu wezmę i, i, i wam pokażę mniej więcej, jak to działa.
Warheads deployed. Form an orderly line for collection at your convenience.
Będę musiał go zabić niestety, bo, znaczy stety. Bo sześć sekund to na pewno wróci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Nie wrócił.
Warhead collection confirmed.
Dobrze. Okej.
You may launch when ready, Administrator.
Niestety nasze, nasze, nasi wojownicy wszyscy poginęli. No właściwie wszyscy poginęli. By cztery na cztery było. A ja po prostu to odpalę tutaj.
All warheads have been claimed.
Okej. Teraz uciekaj. Uuu, ładnie. Aaa, mamo! No i mnie dorwali. A przynajmniej nuka zrzuciłem. <laughs> Oh my god. szesnaście trzynaście, no. Nie za dobry mecz. <laughs> No ale mam nadzieję, że chociaż sobie mapkę zobaczyliście i, i coś, no. Zarię, prawda? Mniej więcej jak działa. Ale ja mam nadzieję, że zrobię ten jednak ten film, zanim wejdzie na serwer normalny, chociaż to jest bardzo, bardzo nietypowe. Oczy-, oczywiście tutaj ładnie widzicie, przytrzymuje ta R K ich przez dwie i pół sekundy dokładnie. Ta druga R K rozrzuca gości na trzy przecinek cztery sekundy. Kolejny nuk zrzucony powoli.
Enemy
Ta mapa naprawdę będzie bardzo zabawna. Pięknie, piękna dewastacja. Oczywiście, jak widzicie, ta struktura dość dużo wytrzyma, no więc nie... Myślę, że tak trzy nuki też potrzeba, żeby to od razu zdewastować. Ale myślę, że trzy nuki od razu to też trzeba to przetrzymać odpowiednio i nie dać się zabić. Więc myślę, że tutaj gracze będą trzymali swoje życie na wodzy, jak będą te ładunki nosili. Chociaż różnie to bywa, prawda? Okej, uwaga.
Mnie najbardziej interesuje właśnie taki panocek na przykład. Nie żadne czeny.
Elimination complete.
O, ładnie. Rozwaliliśmy gości. Kolejny boom. Kolejny strzał, nie ma litości.
Confirmed.
No come on, lecimy za nimi. Holy shit. Ach, ładnie. Padło. Dobra, myślę, że już za późno. Chodźmy bossa zrobimy. Gdzie bossa? Gdzie, gdzie?
We should capture this mercenary.
Dwóch nie żyje. Easy boss.
Ploy.
Uh. Dobra, elegancko. Teraz tak, panele są przy nas, widzicie? Chwila i one detonują. Chwila i detonacja. Tak możemy przechodzić przez nie. O, detonation. One naprawdę bolą, boją. Znaczy bolą, przepraszam. Co ja bredzę. Za mało kawy w żyłach. Okej, rozwałka. Właściwie to możemy jeszcze wygrać ten mecz. Po tym bossie możemy pójść zrobić górę.
Warhead deployment beginning.
Warheads, fuck.
Prepare for collection.
siedemnaście. No i to przydałoby się przejąć te dwa. Na dole. Dobra, to zostaje przy Zari. Weźmiemy sobie tutaj Manticore. Więcej dipsa w dipsie. I spróbujemy. Oni bronią.
Warheads available for collection now.
To my weźmiemy to. Ty, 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 ty.
Warhead collected.
Warhead, dobra.
Your nuke is now firing.
Się pojawili.
Your nuke is now.
A, ładnie.
Vital signs negative.
Ładnie. Ja przeskoczę tutaj, zablokuję go.
Double kill.
Pięknie, pięknie. Patrzcie, jaka, jaka masakra. Idziemy tam. Bla, bla. Już biegnę do ciebie.
Collection complete.
Muszę zbić go, bo on będzie nam łaził. Ja szybko go rozwalę.
Alert. Your core is under attack.
Okej, nuk poszedł do góry. Tu mam jeszcze jednego nuka.
Enemy nuke launched.
Tam ci nasz, nasz tutaj zrzucają, jak widzicie. Hmm. Nie mam many. Dobra, nie mam many. To pójdę na mida. Rzucimy nuka na mida. Kto ma nuka, to rządzi. Ale centralnie zrzucę. Żeby zadać jak największe obrażenia.
Dobra. O rany, co się dzieje? Znowu giną, jeden po drugim. O kurczę. Jakie w ogóle statystyki? osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, czterdzieści dziewięć tysięcy, trzy zgony. Zarya pięć zgonów, szkoda. sześćdziesiąt jeden tysięcy wytankowane. Chen sto szesnaście tysięcy. E, taka drobna różnica, że tak powiem. Ale może dlatego, że ja go tam ostro naparzałem. <laughs> Więc nieźle. Chyba to będzie, powiem wam, jedna z takich map, e, które będzie się, gdzie się będzie dość długo grało. Chociaż patrząc na osiemnasta sekunda, e, minuta, już totalna <laughs> dewastacja na mapie. Mam nadzieję, że gracze nie znajdą jakiegoś takiego glitcha tutaj, że, że będą na przykład trzymać te e, nuki, dopóki nie będą miały pięciu mm, i na przykład dewastowały jednym, jedną falą a, jakiegoś tam fortu, całego topa na przykład. Co było w sumie okej, prawda? Wolno, wolno. Że to jest naprawdę mega problem. No, dałem się złapać. Już z bossem idą, prawdopodobnie będą szli już kompletnie na tutaj, na, na bazę. A szkoda, że zginąłem. Zagapiłem się. A tutaj na dole mamy też swojego pusha. Tutaj stworki powolutku idą, no ale to bez porównania. Tutaj boss idzie. Jak widzicie, ten Zerg oczywiście ze StarCrafta. A, tak więc dość ciekawie. No i zobaczymy, jak tą Zarię będzie ostro walczyć. Rzuciła R-kę, ale nic to właściwie nie dało. Przytrzymała jedynie Chena. Tutaj mamy Malfuriona na Dipsa tak naprawdę zrobionego. Oj, pięknie leci tutaj krówka, wbija się elegancko i jest totalna dewastacja, tak właśnie myślałem. Ale to może dobrze. Właściwie film będzie krócej trwał, ale zobaczyliście, myślę, już całkowicie wszystko, co jest do pokazania na tej mapce.
Core under attack by hostile forces.
Timingi trzeba będzie obczaić. Przy trzeciej minucie już się coś fajnego dzieje, bossy się pojawiają. Tak więc losowe są oczywiście te ładunki, bo tych ładunków jest bardzo dużo.
Correction is advised.
E, tutaj dwa już, już siedzą, więc trzeba będzie tylko obczaić mniej więcej, jak to się pokazuje. O kurde, tam.
Monster unresponsive.
<laughs> Okej, dobry koniec. Dzięki za uwagę. Ja powiem wam, że się będzie naprawdę świetnie bawił na tej mapie.
Core unresponsive.
Myślę, że jak tylko wejdzie, to będzie dokładnie za tydzień. W środę to będzie naprawdę sympatycznie. Więc M V P, Atmotake. Ciekawe, czy też będę miał jakieś wyróżnienie. Tak jest, pięćdziesiąt sześć procent of team damage done with warheads. <laughs> Czyli innymi słowy, najwięcej dipsa z eksplozji nuklearnej. Fajna sprawa. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego filmu. Hej.